Peugeot 206, taki rodzynek w automacie. No i słuchajcie, taka usterka, która występuje u klienta, u mnie oczywiście nie. Kierunkowskaz, z tego co pamiętam, lewy. Po włączeniu bardzo szybko migał, tak jakby któraś żarówka czy coś było przepalone. No tutaj oczywiście wszystko działa. No, trzeba będzie na piechotę przejrzeć wszystkie połączenia, kostki, lampy, wtyczki, może wypalona masa jak zwykle w tylnej lampie gdzieś. A ogólnie powiedzieć wam jeszcze chcę taką ciekawostkę, bo tutaj no wiadomo, klient mówi może przerywacz. No nie, niestety tu przerywacz jako taki nie występuje, ponieważ wszystkim zawiaduje <clears throat> moduł BSI, ale ostatnio miałem też pana, starszy pan przyjechał Astrą, już nie pamiętam którą, J, czy tą wcześniejszą, H, może H to była Astra. Nie, i tam jakiś problem był z wypadaniem zaponów, mówię, że podłączę pod komputer, a pan mówi, że ale to auto nie ma komputera. Ja mówię, jak nie ma komputera, musi mieć. A on mówi, że nie ma, bo jak kupował je w komisie, to chciał takie bez komputera i takie mu właśnie sprzedali. Więc tak to właśnie jest. Nawet w takich leciwych już chrupkach to nie jest takie proste, że wymienimy sobie na przykład przerywacz kierunkowskazów, gdzieś tam jakiś kostkę wypniemy i ten, no bo tutaj już wszystko siedzi w module. No mam nadzieję, że tutaj to nie będzie kwestia samego modułu, chociaż można by sprawdzić, podłączyć może, zobaczyć, co tam w nim siedzi. No siedzę tutaj, w końcu urwę tą manetkę, a nie chcę się zepsuć. Peugeot i problem z szybko migającym kierunkowskazem. Jak widać na załączonym obrazku, nie na tym, ale na tym, to już będzie widać dokładnie. Najszerszy z tych wszystkich pinów to masa, najwygrzana. Także się zrobiło już tam siwo na tym. To podobnie jest w kostce, więc trzeba to wyczyścić i być może tutaj leży problem. No, to taki typowy problem właśnie aut francuskich, nie tylko Peugeotów. W busach też podobnie się tak dzieje. No i jedna masa, która musi zasilić, że tak powiem, przenieść całe obciążenie wszystkich odbiorników. Poszczególne kanały są zasilane pojedynczo, no ale żeby to zadziałało, to prąd musi popłynąć do bieguna ujemnego właśnie przez ten jeden kabel. No i po pewnym czasie właśnie o, dzieje się tak. A konkretniej mówiąc to tak wygląda pin, jak tylko dotknąłem, on po prostu odpadł. Jest upalony. No i tak to wymyśliłem, podlutowałem tutaj masę, wyciągnąłem na zewnątrz, tutaj damy konektor, znaczy już go dałem, po drugiej stronie jest tam męski. Mogłem to w sumie zrobić odwrotnie dla bezpieczeństwa, ale to jest masa, więc nawet jakby ktoś nie zapiął i on został luzem, czy wypiął się, to też nic się nie stanie, więc już nie będę poprawiał. No, tyle, spinamy to i myślę, że będzie działać. Kolejny problem w Peugeocie to odpalanie na zimnym. To jest benzynowy silnik, chyba 1.8 albo 1.6, no nie wiem. To też nie bardzo istotne jest. Auto ma instalację gazową i ponoć przy zimnym rozruchu, kiedy jest zimno, Ciężko odpala. Też trudno mi powiedzieć, bo nie słyszałem. Dzisiaj akurat u mnie odpala normalnie. I tak sobie pomyślałem, że skoro auto ma instalację gazową i pewnie przez większość czasu to na niej sobie jeździ, bo jak żeby inaczej, po co zakładać instalację, to tak sobie pomyślałem, może być problem z ciśnieniem paliwa, z wtryskiwaczami benzynowymi, z tym odpalaniem, skoro też temperatura spada, więc ta wydajność tych wtryskiwaczy mogła spaść. No i kiedyś już taki eksperyment robiłem z powodzeniem, że podpinałem sobie zewnętrzne źródło zasilania w paliwo, czyli tutaj taki mój wynalazek z regulowaną pompą ciśnienia, dodatkowy regulator, którym możemy sobie tam ustalić to ciśnienie paliwa. Wlewałem tam jakiś specyfik do czyszczenia wtrysków do takiego benzynowego silnika. Podłączamy to, odpalamy. Jeśli to jest problem z tymi wtryskiwaczami, tam go możemy ciśnieniem troszkę pomęczyć, większemu zadać. No i po jakimś czasie można spróbować. W wielu przypadkach pomaga na takie wtryskiwacze, które swoje już widziały i przynajmniej na jakiś czas jest ok. No i tak myślę sobie, kurczę, tutaj bym się wpiął w to złącze, nie, bo tutaj jest, ale ciasno tam. Te rurki mają swoje lata, więc myślę sobie tak, pójdę do kosza, tam gdzie pompa, tam powinno być okno rewizyjne, może tam będzie łatwiej. Przy okazji odepniemy sobie wtyczkę od pompy, żeby nam to paliwo, żeby pompa nie pracowała tak, żeby nie było problemu z tym paliwem. No i chodźcie, zobaczcie, co znalazłem. Tutaj mamy odpięty króciec i tak się wepnę tym, zaraz to zrobimy. Natomiast tutaj mamy zieloną wtyczkę. Ten pin, który jest o taki sobie, no to możecie sobie wyobrazić, że jest praktycznie zeżarty prawie całkiem. Jego można tak ruszać. Ten nie. Te dwa prawdopodobnie są od czujnika poziomu paliwa, natomiast no tutaj mamy ten pin uszkodzony, także prawdopodobnie problem z tym porannym odpalaniem, no to jest właśnie w tej wtyczce. Tam też jest zielono w środku, więc do czyszczenia. A tu jest co? A tu jest kurczę, tu jest emulator do czujnika poziomu paliwa prawdopodobnie. No, już teraz wiem, bo kiedyś nie wiedziałem. Dobra, no to co? To czeka nas wykręcenie kosza, ale to czyszczenie wtrysków i tak sobie urządzimy. Podpięte, tam jest pełny bak, pełniutki bak wachy, słuchajcie. O, przykryte ładnie, żeby się nic nie nasypało. Tutaj mamy urządzenie, pracuje, jakieś 4,5 bara zadane. Specyfik z Liqui Moly, no jakieś tam powiedzmy 2 litry benzyny i pół litra taka puszka. Teoretycznie to powinno się stosować maksymalnie na 70 litrów benzyny, ale No jak rozcieńczymy to takim stosunku, to ja nie wiem, ile by to musiało trwać, żeby tam cokolwiek w tym układzie się zadziało. A tak to, wiecie, taka ostra dawka przez chwilę, jak to sobie pochodzi, zaraz mu zwiększymy ciśnienie, teraz jest 4,5 bara i później go delikatnie pomęczymy na różnych obrotach. A jak kosz już mam wyciągnięty, to będziemy ratować ten upalony pin. Znaczy on nie jest upalony, tylko ugnił. Jak słyszycie, auto pracuje. Wypuściłem sobie przewody, już dałem bezpośrednio z pompy. Puściłem się tutaj koło wtyczki, tam zabezpieczyłem to klejem dwuskładnikowym. No i co? No konektory tutaj tradycyjnie, zaraz sobie jeszcze to zgrzeję zgrzewarką, żeby się obkurczyły te koszulki na nich. Zostawiamy tak jak jest, zobaczymy jak to będzie palić. Wiadomo, stary łyb, tak samo <clears throat> nie ma się co tutaj, jakby to powiedzieć, spuszczać nad tym i kombinować. Wiadomo, kosz nowy, ok, możliwe, ale auto jakie takie, więc no i naprawa jaka taka. Dobra, ważne, żeby działało. Wypychamy to na zewnątrz i sprawdzimy sobie, jak już będzie chłodno, czy to rzeczywiście był problem z tym pinem, który no praktycznie nie istniał. Chociaż dziwne, że on w ogóle jakkolwiek palił, no ale mogło raz kontaktować, innym razem nie wiadomo, że chłodno, większe opory i tak dalej. Dobra, przekonamy się, jak będzie rano, akurat przymrozki w nocy, to zobaczymy, jak sobie odpali. Peugeot 206 odpala bez problemu, zimny, ciepły. No tutaj głównie problem był z zimnym silnikiem, czyli pierwszy rozruch rano po postoju był problematyczny. Teraz już on był odpalany, zresztą widzicie po wskaźniku temperatury, ale to jest kolejne odpalanie. Jeszcze zauważyłem, że przyjechał na instalacji, wyłączonej instalacji gazowej, teraz sobie włączyłem ją, stąd też chcę, żeby popracował trochę na tym gazie, jak jeszcze może. Pewnie wyłączył klient z racji niskiego poziomu, bo tam widać, już tego gazu nie ma na wskaźniku. Zobaczymy, jak go zgasimy na gazie, zobaczymy, czy to nie będzie jakiś tam, wiecie, problem z instalacją gazową, ale generalnie ja tam obstawiam na to, że problem z wtryskiwaczami benzynowymi i odpalanie długie albo ciężkie odpalanie na benzynie przy chłodnych dniach, no to właśnie to. Że się pojawił kolejny problem z tymi Francuzami, to nigdy nie może być tak, że prosto. Zobaczcie, wskaźnik pokazuje pusty zbiornik, a był pełny. To raz pokazuje, że nie ma gazu, że jest 0, czerwona kreska 1. Dzisiaj po włączeniu okazuje się, że gaz jest. Przełączyć się nie przełączy, bo jak tylko osiągnie temperaturę, to później miga kontrolka. Instalacja gazowa niedotykana w żaden sposób. Nie mam pojęcia.
Co się stało. To aktualizujemy, słuchajcie, z przełączaniem prawdopodobnie znalazłem usterkę. Wiem, nic tutaj nie dotykałem jeszcze, wymieniłem tylko filtr oleju i zalałem olej. Tutaj mamy wężyki od podciśnienia. Okazuje się, że po prostu wężyk od podciśnienia od gorąca na odcinku gdzieś 10 cm stał się tak kruchy, że po prostu no, odpadał do tego momentu. Tutaj to dopiero jest elastyczny i był pęknięty w jednym miejscu, więc no, jak nie ma podciśnienia, no to wiadomo, że działać nie będzie. Także to najpierw zrobimy, ale ze wskaźnikiem paliwa nadal jest problem i nadal nie rozumiem, czemu na benzynie pokazuje nam 0. Na gaz się przełączył, pracuje, jak widać. A, jeszcze co, bo w sumie tam pewnie wskaźnik jakiś przy butli jest, ale to jest pod spodem na dole. Sprawdziłem, po prostu butla jest na full, ale czemu z tym paliwem, co się dzieje? No tam dobra, no nie wiem, pod jakimś wstrząsem czy coś, ale tutaj o co chodzi ze wskaźnikiem paliwa? Ja już sobie ten emulator wypiąłem całkiem gazowy. Myślałem, że on może bruździ. Mamy podpięte na krótko, tak jak było, instalację oryginalnie i nadal mamy no, pusty zbiornik, a zbiornik jest zalany do pełna i wiem, że po poskładaniu wszystkiego wskazówka stała praktycznie na jedynce. No może jej tam troszkę brakowało. Dobra, do kupy to wszystko pozbierać. Był poziom paliwa, nie ma poziomu paliwa, jest pełny zbiornik, pokazuje 0. No i to mniej więcej po tym, jak ja tam gdzieś grzebałem w instalacji elektrycznej, więc pierwsze, co mi przyszło do głowy, to to, że mogłem coś tam uszkodzić, tak? Coś się mogło stać. Bywa, stare auto, ruszysz wiązkę. No ale posprawdzałem tam, gdzie byłem, tą okolicę, wszystko jest w porządku, tak jak ma być. Spiąłem na krótko ten czujnik bez emulatora, też nic to nie pomogło, jest tak jak było. I tak się zastanawiałem przez chwilę, przyszło mi do głowy, kto przy zdrowych zmysłach tankuje taką furę, która warta jest niewiele, do pełna. No chyba, że ktoś po prostu nie wie, ile tego paliwa rzeczywiście jest w tym aucie. I zadzwoniłem sobie do właściciela, mówię mu, jaka sytuacja, że było pełno, zbiornik pokazuje teraz 0. No to on wie o tym, że to tak się to dzieje już od bardzo dawna i tym po prostu w to nie wnikać. Także tak, słuchajcie, nie wnikam. Jadę dalej, wymieniam jeszcze filtr paliwa, zostawiam to w spokoju. <clears throat> Być może ciekawy temat, ale ciekawymi tematami człowiek się nie naje i nic nie zarobi na takich rzeczach, dlatego że w kolejce czekają następne, tym bardziej, że właściciel nie chce tego naprawiać. Po prostu tak jest, mówi, że za jakiś czas to zacznie działać. Raz jest pół, raz jest pusto, raz jest pełny. Dolewa pewnie, domyślam się już sam, że dolewa co jakiś czas, żeby było dużo, żeby nie brakło. No i tak sobie od czasu do czasu Ten wskaźnik świruje. Jaki tego problem jest, nie mam pojęcia. Być może rzeczywiście uszkodzony jest pływak w baku. Być może, no ja go pod tym kątem nie sprawdzałem, ja tylko zmierzyłem sobie na wyjściach. Przy pełnym jest 300, mówiłem Wam chyba 350 ohmów. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało, czy tak ma być. Nie mam pojęcia, nie mam na to czasu. Lecimy dalej, zamykamy temat, kończymy i idziemy robić co innego.